Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z A O C dwa. A co dzisiaj takiego ciekawego sobie zobaczymy? Dzisiaj mamy mod od, e, myślę, że znanego wam już Zielonka. E, jest to mod, e, który dodaje dodatkowe scenariusze, a także ulepsza ideologię. E, jego nazwa dokładnie to Expanded Scenarios plus Better Ideologies. E, także możecie znaleźć tutaj oczywiście standardowo link do moda w opisie. Jak ktoś chce sobie zobaczyć, to może tam wbić i tego moda sobie pobrać, zainstalować, a my dzisiaj sobie zobaczymy, jak to tutaj mniej więcej wygląda. Więc tak jak sama nazwa wskazuje, tutaj zostało dodanych trochę scenariuszów i dzisiaj sobie zobaczymy, jakie to scenariusze są. Dodatkowo są także nowe ideologie, znaczy w sumie ulepszone ideologie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy jest to w miarę zbalansowane. To się okaże. No to pójdziemy sobie tutaj chronologicznie od samego początku, a więc jest wojna trzydziestoletnia. Scenariusz rozpoczyna się w roku tysiąc sześćset osiemnastym, a więc no jest to konflikt, który miał tutaj miejsce w Europie. Idąc dalej mamy wojnę o sukcesję hiszpańską, rok tysiąc siedemset pierwszy. Okej, tutaj możemy właśnie zmierzyć się w wojnie o sukcesję hiszpańską. Tutaj jak widać Hiszpania toczy wojnę z Republiką Zjednoczonych Prowincji, z Prusami, a także z Anglią. Przechodząc dalej, wojna siedmioletnia, tysiąc siedemset pięćdziesiąty szósty rok. No i tutaj generalnie wojna, która toczyła się wokół Cesarstwa Niemieckiego. Dalej przechodzimy już do scenariuszów związanych ściśle z pierwszą wojną światową, albo tak wokół pierwszej wojny światowej, no bo tutaj mamy chociażby tysiąc dziewięćset dziesiąty rok, a więc jeszcze przed wybuchem pierwszej wojny światowej, ale już można powiedzieć, że w tym okresie wokół wojny e, europejska beczka prochu, tak się tutaj e, ta mapa prezentuje. Możemy sobie e, właśnie zobaczyć, e, jakie tutaj są dostępne cywilizacje. Jest ich sześćdziesiąt sześć na tej akurat mapie. E, Także tutaj już, e, jak widać, jest Trójprzymierze, e, jest także oczywiście Ententa. Zatem no już przygotowania do wojny, można powiedzieć. Przygotowania do wojny. Idąc dalej, jest tysiąc dziewięćset czternasty, a więc już wybuch pierwszej wojny światowej. No i tutaj jak się przeniesiemy do Europy, to jeszcze tej wojny nie ma. Chociaż nie, już się zaczęła tutaj wojna, już się zaczęła tutaj wojna, Rosja już zaczęła walczyć tutaj z Austro-Węgrami, Serbia oczywiście walczy z Austro-Węgrami, no bo chyba wszyscy wiedzą, jak to historycznie było, kiedy został zamordowany następca tronu Austro-Węgier, no i tym samym rozpoczęły się tam konflikty. Serbia nie przyjęła ultimatum Rozpoczęła się wojna i to jest rok tysiąc dziewięćset czternasty, natomiast możemy sobie przejść tutaj do roku tysiąc dziewięćset siedemnastego i tutaj już U S A wkracza do wojny. Tutaj już oczywiście od długiego czasu walczy także Francja, także Wielka Brytania, no a także właśnie Stany Zjednoczone włączają się tutaj do wojny. Jak widać tutaj te ideologie są zmienione, są nieco zmienione. No, tak jak nazwa wskazuje, mają one być polepszone. I teraz czas przenieść się już do drugiej wojny światowej. Później jeszcze będzie jeden scenariusz tak naprawdę tuż po wojnie, a więc związany z tą tematyką drugiej wojny światowej i czasów bliskich temu konfliktowi. No i tutaj na początek Fall Weiss, a więc już plan Niemiec, plan ataku na Polskę. Trzecia Rzesza tutaj atakuje Polskę. Jest pierwszego września, więc to jest tak naprawdę pierwszy dzień drugiej wojny światowej. Możemy tutaj wcielić się chociażby w rolę Polski, no i spróbować jakoś się obronić tutaj przed trzecią Rzeszą. Ale wiadomo, można grać tak naprawdę każdym państwem, możemy stanąć zarówno po stronie osi, jak i po stronie aliantów. Tutaj, no jak widać, jest Polska w sojuszu, nie wiadomo, czy w tym przypadku będzie inaczej niż w rzeczywistości. Tutaj Francja oraz Wielka Brytania rzeczywiście pomogą Polakom obronić się przed Niemcami. Zobaczymy jeszcze, co mamy tutaj dalej. Jest tysiąc dziewięćset czterdziesty Weserübung, czyli to jest atak trzeciej Rzeszy na Danię oraz Norwegię. Także możemy sobie tutaj zobaczyć, że już z Norwegią walczą. Danię już wcześniej zdo-, zdołali tutaj Niemcy zająć. E, idąc dalej jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy, Barbarossa. Okej, czyli już ściśle Niemcy tutaj napierają na Związek Radziecki. E, toczy się wojna między trzecią Rzeszą a Związkiem Socjalistycznych, Socjalistycznych Republik, a Związkiem Socjalistycznych Republik Radzieckich. tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci bitwa o Stalingrad, no i tutaj już e, tak naprawdę można powiedzieć, że szczyt konfliktu. Teoretycznie taki punkt e, zwrotny, a więc e, bitwa o Stalingrad, e, tutaj już Niemcy przejęli dużą część wschodnich e, ziem, no ale wkrótce się to odwróci e, i właśnie tutaj już patrząc na kolejny scenariusz, e, to teraz e, w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym to Związek Radziecki napiera na Rzeszę i odbija te tereny, które wcześniej e, stracili. Jest jeszcze rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, a więc ostatni rok drugiej wojny światowej. Tutaj Niemcy już upadają, tutaj Niemcy już upadają. O, zobaczcie, mamy także wolną Francję.
No, ostatnie, ostatnie chwile trzeciej Rzeszy, ostatni rok wojny. Jeszcze tam przez kilka miesięcy konflikt się toczy aż do maja. No a później rok tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy, a więc już dwa lata po zakończeniu drugiej wojny światowej, tak rocznikowo patrząc, jest nowy świat, a więc tutaj układ po, po zakończeniu drugiej wojny światowej. Tutaj jak widać Niemcy są podzielone pomiędzy różne strefy wpływów. Zobaczcie, że tutaj jest strefa Stanów Zjednoczonych, jest strefa francuska, także mamy strefę brytyjską oraz strefę radziecką. Także jak widać Niemcy podzielone, tutaj widać także terytorium Sary, które jest niepodległe. Polska, która no już niestety jest pod władzą Z S R R. Tutaj Zielonek widziałem, że chyba liderów nie zmieniał. No, skoro jest Piłsudski w czterdziestym siódmym, no to widać, że liderzy nie byli zmieniani. To można byłoby poprawić jeszcze, żeby liderów dodać i na, na pewno by to mogło jeszcze lepiej wyglądać, bo no obecnie historycznie to tak nie do końca się ci liderzy zgadzają, tak niezbyt się zgadzają, ale to myślę, że jakby tutaj autor scenariusza przysiadł nad tymi liderami, to można byłoby to wszystko poprawić. Dobra, ale my sobie zagramy dzisiaj na którymś z tych scenariuszów i dobre pytanie, na którym, żeby, żeby nie było tak, że tylko omawiamy, zagrajmy sobie może, może na wojnie o sukcesję hiszpańską? To byłoby chyba niegłupie, tylko po której stronie tutaj się wcielimy? To jest dobre pytanie. Zobaczcie, jakbyśmy zagrali na przykład tutaj jako Holandia, to musielibyśmy walczyć z Francją, z Hiszpanią, z Neapolem. To mogłoby być dosyć ciężkie. Natomiast jakbyśmy spróbowali na przykład jako, jako Anglia, no to Francja w ogóle jeszcze też z Prusami walczy, z Austrią. Ale czekajcie, można chociażby wziąć Neapol, tak? Można wziąć Neapol. Neapol znowu tutaj toczy konflikt z Anglią, więc no to mogłoby nie być łatwe. Również z Prusami i także właśnie z Republiką Zjednoczonych Prowincji. Natomiast no kto powiedział, że ma być łatwo? Kto powiedział, że ma być łatwo? E, chociaż zobaczymy, jak nam to ostatecznie wyjdzie. Spróbujmy jako Neapol. E, dobra, agresywność dajmy na sto procent, bo tutaj już toczy się ta wojna o sukcesję hiszpańską, więc nie ma sensu, żeby jakoś ta agresywność przeciwników była duża, by zaczynały się kolejne wojny. E, dobra, no to zaczynamy. No tutaj zaczynamy od razu od wojny, więc będzie trzeba oczywiście odpowiednio zareagować. Na pewno przyrost populacji się przyda w czasie wojny. Przyrost ekonomiczny to akurat zawsze się przydaje, tak samo jak wpływy. Można trochę dać na utrzymanie wojska, skoro tutaj od samego początku już będziemy prowadzili wojnę, już będziemy toczyli tutaj walki. Dobra, podatki dajemy tak, żeby zadowolenie nie spadało.
Powiedzmy, że tyle. E, trochę tam wrzućmy na badania, a resztę zostawmy tak jak jest. Tutaj jest nasze wojsko, ono nie jest tak naprawdę jakoś bardzo e, duże, jeśli chodzi o liczbę. E, oczywiście tutaj można też dążyć do utworzenia Włoch, ale to raczej nie dzisiaj. Dzisiaj postaramy się stawić czoła naszym przeciwnikom. No i jeszcze jest też Austria. Jest też jeszcze Austria, która no tutaj myślę, że będzie naszym głównym rywalem w tym momencie, bo jednak Austria jest tutaj najbliżej nas. Polska oczywiście do tego konfliktu się nie włączała. Rzeczpospolita Obojga Narodów tutaj ma Szwecję jako wrogów, a także wasala w postaci Księstwa Kurlandii i Semigalii. Natomiast my, my sobie poczekamy na pewno chwilę i tutaj zaczniemy szkolić jakieś jednostki e, gdzieś tam na wybrzeżach. Zobaczcie, że tutaj Austriacy chyba próbują się gdzieś zdesantować, nie wiem gdzie. Aha, tutaj zobaczcie, Malta jest neutralna. A to ciekawe. Czyli Zielonek ustawił, że tutaj nie ma żadnego państwa na Malcie. No i wykorzystali to Austriacy, którzy tutaj Maltę zajęli. A więc pierwszy nasz plan to próba odbicia Malty. No i zobaczmy, tutaj bitwa morska została wygrana, a Malta zostaje odbita, także mamy Maltę, okej, chociaż tyle. Hmm, ciekawe, tutaj już wojna się zakończyła, zobaczcie. Tutaj już wojna się zakończyła. Widzę, że... Znaczy wojna się zakończyła. Trwają obecnie rozmowy pokojowe. Francja tutaj chce się wbić e, do Holandii. E, dobra, myślę, że możemy zaakceptować tę propozycję, no bo będzie przynajmniej spokojniej. A więc tutaj jedna wojna się zakończyła, a przynajmniej e, jeden wróg nam tutaj znikł. E, pozostały jeszcze Prusy, Anglia oraz Austria. E, no ale dla nas tutaj najbliżej jest do Austrii oczywiście. Zatem na Austrii się skupimy. Odpowiadając na pytania, kolejny odcinek z Drogi do Międzymorza będzie na kanale niebawem, także wkrótce powinien się pojawić tutaj. Już zbliżamy się w zasadzie do końca serii. Dobra, wybudowałem tutaj port w Peskarze, żebyśmy mogli stąd wypłynąć. No i ruszyć. Wbijamy tutaj na tereny dzisiejszej Chorwacji. To jest nasz desant. Okej, jakoś tutaj trzeba te jednostki w miarę sensownie przenosić, żeby podbijać kolejne prowincje, ale należy też uważać oczywiście, żeby tutaj, żebyśmy nie zostali po drodze rozbici. Na razie nie wiem, jak tam ma, jak tam miewa się armia austriacka. No już wiemy, już widzimy tutaj naprawdę dosyć sporą armię, natomiast jesteśmy ją w stanie pokonać. Ale tutaj myślę, że warto jest powrócić, by bronić tych prowincji, które już zagarnęliśmy, bo właśnie próbują nam te prowincje odebrać. No i nas stąd niestety wykurzyli jak na razie. No dobra. Kolejna armia tutaj płynie. Oni chyba płyną od razu do Hiszpanii, tak?
E, czekajcie, zobaczmy tutaj na dyplomację Austrii. No, oni tutaj płyną albo do Francji, albo do Hiszpanii. Tak dosyć naokoło, ale tutaj chyba jakieś bitwy morskie są w ogóle toczone. E, no dobra. Zatem potężny Neapol decyduje się tutaj zaatakować ponownie. Tym razem już z wykorzystaniem większej ilości wojska. Także mamy większe siły, chociaż tutaj przeciwników też jest trochę więcej, jak widać, już na start. Już na start z każdej strony tutaj nas przeciwnicy nachodzą. Tutaj także widzę, że Francuzi dotarli mniej więcej na te tereny, na których tutaj walczymy obecnie. Dobra, jak uda się połączyć z Francuzami, to myślę, że myślę, że będzie to dobrze mogło iść, natomiast póki co to straciliśmy wojsko, więc na razie nie mamy z kim się łączyć. E, dobra, tutaj za to widzę, że Hiszpanie też sobie dają radę. No my musimy poczekać jeszcze trochę, aż e, będziemy w stanie tutaj utworzyć kolejną armię. No zobaczcie, tutaj także wojna z Saksonią, elektorat Saksonii. E, tutaj widzę także, chce z nami walczyć. No dobra, niech będzie. Kolejna wojna. Okej, zakończy się teraz wojna z Prusakami prawdopodobnie. E, to myślę, że będzie plus. Jeszcze ze Szkocją chcą walczyć? Nie no, ze Szkocją to akurat e, naprawdę walczyć nie musimy. Ze Szkocją nam e, tutaj wojny jeszcze nie potrzeba. No to co, atak po raz trzeci, myślę, że nie ma na co czekać. Kolejny desant, ponownie desantujemy się w tej samej prowincji. E, tutaj jak gniewają się obecnie Francuzi? Francuzi walczą na naprawdę wielu frontach, zresztą podobnie jak Hiszpanie. No my tutaj musimy tym razem skutecznie wbić się w te tereny austriackie. Mam nadzieję, że tym razem pójdzie nam lepiej niż przy poprzednich atakach. Trzymajmy tą naszą armię może bardziej skupioną. Na takie dwie główne i tam jakąś jedną mniejszą można tę armię podzielić. No jak widać tutaj Austriacy bardzo szybko próbują te tereny odbijać, które im przed chwilą zagarnęliśmy. No i nawet czasem im się to udaje. Zatem potrzeba tutaj być zdecydowanie ostrożnym. E, dobra, kolejne prowincje podbijane. W międzyczasie możemy zakończyć tę wojnę z Saksonią, która nawet e, nie wiem po co była, nie wiem dlaczego się rozpoczęła, ale gdzieś tam była, więc e, może tak naprawdę ta wojna już się zakończyć. E, nie widzę potrzeby e, toczenia jej dalej. Okej, i tutaj nie wiem, czy nawet przesuwać teraz wojsko do przodu, bo ja widzę, że oni tutaj cały czas powracają, cały czas powracają na te tereny. Jak widać, próbują je odbijać. No nie jest to taka prosta sprawa z tym podbojem tak naprawdę, bo e, Austriacy mają dosyć nieźle zorganizowaną tę armię. E, I tutaj tak naprawdę desantujemy się może na jednej prowincji, ale jeżeli chcemy coś podbijać dalej, to musimy patrzeć e, tutaj naprawdę szeroko na te prowincje.
bo no Austria jest duża. Natomiast zobaczcie, co się tutaj wydarzyło. Polska teraz toczy wojnę z Prusami, z Anglią oraz z Austrią, a więc teoretycznie Polska tutaj może nam pomóc. Teoretycznie Polska może nam pomóc. Pamiętajmy, że my nadal mamy wojnę z Anglią, chociaż bezpośrednio z nimi nie walczymy, no. Przecież nie będziemy tam gdzieś teraz do Brytanii w tym momencie płynęli. My tutaj skupimy się na Austrii, no i to będzie nasz, nasz cel jak na razie. Polacy tutaj napierają. Okej, nie jest źle, tutaj wojska polskie naprawdę dają sobie radę. No, oczywiście są to połączone wojska polskie, a także litewskie. Tutaj nasza armia teraz cały czas przechodzi do przodu. Oczywiście pozostawajmy, pozostawajmy tutaj jakąś tylną straż również, tak na wszelki wypadek. Ale jak na razie nie wygląda to źle. Tutaj możemy zająć jeszcze tę prowincję na zachodzie Austrii. Dobra, no i będziemy zbliżali się tutaj powoli do Wiednia. Zobaczymy, czy uda nam się Wiedeń zająć. Ale szczerze liczę, że tak. Szczerze liczę, że tutaj uda nam się wbić do Wiednia. W zasadzie już jesteśmy pod tym miastem. Zaraz tam będziemy wpadali tuż z wizytą. No i sami zobaczcie, Wiedeń zostaje w tym momencie przez nas zajęty. Okej, tutaj widzę dosyć niebezpieczną armię austriacką. Jednak są Polacy, jednak są Polacy, którzy mam nadzieję, że pomogą nam się bronić. I tutaj uda się ten Wiedeń obronić, bo to chyba będzie jedna z, najważniej, z najważniejszych rzeczy, żeby obronić tę stolicę austriacką, którą udało się zająć. A więc zobaczmy, jakie będą dalsze ruchy. Austriacy tutaj raczej w ogóle starają się tej armii nie ruszać teraz, bo, bo wiedzą, że Polacy są tutaj po drugiej stronie, także od jednej, od jednej strony Neapol, od drugiej strony wojska polskie. No i nie jest tutaj łatwo Austriakom bronić się przed nami, ale myślę, że za chwilę tutaj no sami wpadną, no już są w kotle, już są tutaj zamknięci w kocioł, spróbowali odebrać Wiedeń, no a tutaj e, oczywiście im się to nie udało, Polacy e, zdobyli także prowincje, na których stacjonowała ich armia, no i tą armię już e, w zasadzie pokonali. Dobra, tutaj jeszcze Austria ma parę prowincji, więc warto oczywiście walczyć o każdą prowincję, by mieć warscore na jak najwyższym poziomie, by móc później jak najwięcej e, po tej wojnie zagarnąć. No a jak widać, wszystko zmierza już raczej ku końcowi. Dobra, więc Austria zajęta. Mamy jednego przeciwnika z głowy, można tak powiedzieć. No tutaj cały czas trzyma się jeszcze Anglia, no bo Prusy już tak naprawdę tutaj nie istnieją. Prusy już tak naprawdę nie istnieją, to znaczy też są okupowane. Zatem możemy spróbować podpisać rozejm pokojowy.
Ale zobaczymy, czy Anglicy się na to zgodzą. To tak naprawdę no nie jest pewne, nie jest pewne. Anglicy mogą tutaj odrzucić nasze e, żądania. E, dobra, myślę, że moglibyśmy tyle zająć. Ewentualnie jeszcze tą jedną prowincję i wyślijmy ten, tą propozycję pokoju. No i zobaczcie, udało się. A więc e, tak wygląda tutaj nasz podbój. Jak widać, udało się e, zająć e, dosyć sporą część Austrii. Austria naprawdę sporo straciła na tej wojnie. Również straciła e, tam na północy, e, bo tutaj zaatakowali Polacy, którzy też e, sporo zdołali tutaj uczynić. E, także co, słuchajcie, no chyba to będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły e, co do kolejnych e, odcinków z A O C na moim kanale, no to piszcie oczywiście. Jestem jak najbardziej otwarty na e, wszelakie propozycje, e, także sekcja komentarzy tak naprawdę pozostaje dla Was. E, zapraszam Was też oczywiście na wszystkie streamy, które są na kanale, bo są regularnie prowadzone, e, czy to z Minecrafta, czy to chociażby z FIFA, e, z Hearts of Iron albo A O C, e, Europy Universalis bądź wielu innych gier. Z wielu różnych gier są tutaj stream, streamy na kanale prowadzone, także zapraszam Was do wpadania na nie, chociaż oczywiście nie jest to obowiązek, ale serdecznie zachęcam, polecam wpaść. Tymczasem do zobaczenia wszystkim, dzięki za oglądanie, cześć i na razie.